Siemaneczko kochani, tu Somi! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym to pokażę Wam, jak wykonać wszystkie zadania obozu szkoleniowego, zadania odbudowy oraz zadania rebelii. Wszystkie te będą znajdować się w tym jednym odcinku, ponieważ wszystkie trzy są bardzo mocno ze sobą powiązane, ale o tym przekonacie się już za chwilę. Pamiętajcie oczywiście o taktycznej łapencji w górę, kodzie SOMIRAN w sklepie oraz o tym, aby zostawić suba z dzwonem na tym kanale, aby takie odcinki Was nie omijały. A teraz już bierzemy się do roboty. Jak wejdziecie sobie w swoje zadania, to wyświetlą Wam się zadania obozu szkoleniowego oraz zadania odbudowy. W zadaniach odbudowych musimy po prostu w pierwszym etapie wykonać obóz szkoleniowy, więc zaczynamy od tego obozu szkoleniowego. Są to bardzo proste zadania, wszystkie możecie wykonać od razu po wylądowaniu na mapę. Pierwszy etap właściwie zalicza się samym lądowaniem, więc jego macie już z głowy. W drugim etapie musicie po prostu użyć nowej opcji, czyli sprintu. Jeżeli nie macie przypisanego klawisza do sprintu, to wejdźcie sobie w ustawienia i przypiszcie jakiś dowolny, wolny klawisz, który będzie Wam wygodnie po prostu wciskać. No i kiedy już go przypiszecie, to wystarczy, że go przyciśniecie i będziecie biec sprintem przez pięć sekund. Tyle czasu trwa Wasz sprint, tyle możecie przyspieszać i ten etap będziecie mieli z głowy. W kolejnym etapie musicie po prostu wdrapać się na półki dowolne. W sensie wskakujecie na latarnie, płotki, dachy, nieważne na co. Pojawią Wam się takie jakby żółto-pomarańczowe znaczniki, że można się tam wspiąć i po prostu po wciśnięciu spacji wskakujecie na górę. Jest to również nowa opcja tego sezonu, więc prawdopodobnie właśnie stąd pojawia się to szkolenie. A w trzecim, ostatnim etapie musicie po prostu wykonać wślizg przez dwadzieścia metrów. To już na pewno potraficie zrobić, bo wślizg pojawił się w sezonie zeszłym, więc bierzcie się do roboty i zadania obozu szkoleniowego macie wykonane. Kiedy je zrobicie, odblokują Wam się zadania odbudowy. Mamy trzy takie zadania, każdy z nich ma dwa etapy. I właściwie we wszystkich tych trzech zadaniach, które za chwilę będziemy robić, będzie kilka tych lokalizacji. Oczywiście będziecie mogli latać sobie na dowolnej, natomiast ja polecam Wam te, do których ja latałam, ponieważ od razu tam będę mogła pokazać Wam lokalizację przedmiotów, które będziecie musieli podnieść, więc po prostu będzie Wam wygodniej. A więc wracając do tego zadania, ja na przykład wylądowałam sobie przy słodkim skrzyżowaniu. Kiedy tam będziecie, zauważycie na ziemi taką jakby ikonkę anteny, zasięgu, jak Wi-Fi troszeczkę. Po prostu na nią wchodzicie i odblokowuje Wam się drugi etap. W drugim etapie musicie zdobyć koperty z tajnymi planami U R. Aby te koperty zdobyć, musicie wspiąć się na sterowiec, czyli te wielkie samoloto balony, które unoszą się nad różnymi miejscówkami. Wejdziecie tam oczywiście po specjalnych tyrolkach, chyba są po cztery z każdej strony takiego sterowca, więc wskakujecie na pokład i szukacie takich oto kopert leżących na czarnych skrzyneczkach. Będą Wam się one oczywiście podświetlać wykrzyknikami na mapie i świecić na niebiesko, więc bez problemu je znajdziecie. Musicie do tego zadania znaleźć trzy takie koperty. Następnie pojawia Wam się drugie zadanie. W pierwszym etapie musimy nawiązać połączenie przy schronieniu posterunku siódemki dwa lub stacji synaptycznej. I ja w tym zadaniu wylądowałam na schronieniu. Kiedy tam będziecie, znowu szukacie antenki i pojawia Wam się drugi etap, w którym trzeba zniszczyć sprzęt i komputery siódemki oraz zebrać układy z danymi. Aby to wykonać, po prostu wchodzicie do dowolnego budynku, który znajduje się na schronieniu i niszczycie wszelkie jakieś sprzęty, maszyny, komputery, takie jakby serwery, nie ma znaczenia co, wypadają Wam z tego takie dyski i te dyski po prostu podnosicie. Jeżeli zbierzecie trzy dyski, odblokuje Wam się trzecie zadanie i oczywiście w pierwszym jego etapie musimy nawiązać połączenie w obozie przytulasów, szosie Chonkersa lub Daily Bugle. Ja wybrałam się do Daily Bugle, tam oczywiście znowu szukacie antenki, znajduje się ona w tym miejscu. I pojawia się drugi etap, w którym trzeba znaleźć i zniszczyć zamaskowany zakłócacz budowania U R. Jest go dosyć ciężko znaleźć, ponieważ akurat jego ikonka na mapie pojawia się już bardzo, bardzo blisko, jak jesteście, więc ułatwi Wam zadanie i on na mapie znajduje się dokładnie w tym miejscu. Jest to taka po prostu antenka. Musicie ją uderzyć, ona się rozpadnie i Wasze zadanie będzie zaliczone. No i po wykonaniu tych trzech dwuetapowych zadań odblokują Wam się zadania rebelii. Zadania rebelii, jak widzicie, będą pojawiały się w Fortnite co tydzień, aż przez jedenaście tygodni, czyli do końca sezonu. Nie wiem, jaka będzie zasada odnośnie tego, ile tych zadań co tydzień będzie. Dzisiaj na przykład pojawiły się trzy zadania, dwa dwuetapowe i jedno jednoetapowe, które za chwilę Wam pokażę. Więc też do końca nie wiem, jak będę je dla Was nagrywać, czy będą to osobne odcinki, czy będą pojawiały się razem z zadaniami sezonowymi. Zobaczymy, pewnie wyjdzie w praniu. Swoją drogą zadania sezonowe również dla Was nagram, tylko musicie dać mi chwilę, bo mam sporo roboty w tym momencie, ale spokojnie dam radę. Wracając do zadań rebelii, jeżeli chodzi o pierwsze z nich, pierwszy etap tego zadania, musimy nawiązać połączenie przy posterunku siódemki. Do tego zadania potrzebujecie polecieć na jeden z siedmiu dowolnych posterunków. Jeżeli byście nie pamiętali, gdzie są posterunki, to znajdują się one w tych niebieskich takich obszarach na mapie, tych takich jakby bezpiecznych strefach. I wybieracie sobie dowolny taki posterunek. Kiedy tam polecicie, znowu szukacie antenki, a następnie pojawia Wam się drugi etap zadania, w którym trzeba odwiedzić trzy posterunki siódemki, czyli jeden macie już jakby z głowy, no bo właśnie na nim jesteście i musicie odwiedzić jeszcze dwa. Ja polecam Wam oczywiście ten w tym miejscu.
No i jakiś kolejny po drodze, tak aby łatwo było Wam na przykład wybić się ze szczeliny i tam dolecieć, abyście dali radę zrobić to w jednym meczu. Oczywiście nie musicie tego robić w jednym meczu, ale żeby mieć to z głowy, no to warto, żeby tak się udało. W każdym razie, jeżeli ten etap wykonacie, pojawia się drugie zadanie, w którym trzeba nawiązać połączenie w trocinowym tartaku, kamienistym kinie lub wykrzywionych wieżach. Jak widzicie, sporo mamy latania już na samym początku tego sezonu. Ja na początku wylądowałam w kamienistym kinie i ta antenka jakby z zadaniem znajduje się tutaj. Natomiast po odsłuchaniu tego nagrania okazuje się, że musimy ustawić czujniki i tak w tych trzech miejscówkach, także wszystkie będziemy musieli odwiedzić. No i jeżeli chodzi o kamieniste kino, czujnik znajdziecie tutaj. W wykrzywionych wieżach również znajdziecie go na górce dokładnie w tym miejscu. A w trocinowym tartaku będzie krył się pod drzewem tutaj. No i po wykonaniu tego dwuetapowego zadania pojawia nam się ostatni etap, zadanie, w którym trzeba umieścić zbieracz danych na ogonie sterowca. I do tego zadania lecicie na dowolny sterowiec. Ja poleciałam na ten obok jaskini, bo po prostu był najbliżej. Natomiast jeżeli tam polecicie, to uważajcie na Ganara, bo on tam chodzi. Swoją drogą wypada z niego całkiem czaderska broń, więc możecie przy okazji go pokonać, ale nie jest łatwo, bo ma w tym sezonie jakieś super turbo ultra magiczne moce, więc po prostu uważajcie, jak będziecie się z nim bić. A przepraszam bardzo, to nie jest Ganar, tylko szablozębny mistrz łowów, więc nie wiem, co to za typ, ale jakiś nowy N P C, więc zapamiętajcie go do kolekcji. W każdym razie, jeżeli wejdziecie już tam na górę, będziecie na tym sterowcu, to udajecie się na ogon, czyli na tylnią część i tam na ściankach będą znajdowały się takie specjalne zbieracze danych. Wyglądają one dokładnie w ten sposób i wystarczy, że umieścicie jeden taki zbieracz i to zadanie będzie zaliczone. I to były wszystkie zadania, jakie chciałam Wam przekazać w tym odcinku, moi kochani. Mam nadzieję, że daliście radę je wykonać. Ja wiem, jest to trochę latania. Mam nadzieję, że późniejsze zadania będą dużo fajniejsze, przyjemniejsze i łatwiejsze. Jeżeli komuś z Was pomogłam, to oczywiście pamiętajcie o taktycznej łapencji w górę, kodzie SOMIRAN w sklepie, no i o subiku z dzwonem, ponieważ jeszcze czekają na nas zadania sezonowe, uzupełnianie kolekcji i wiele innych odcinków, a więc zachęcam serdecznie. A ja w tym odcinku już się z Wami żegnam, dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku, TikToku lub na live'ie.